A jechałeś w sezonie pięć i pół, bo ja tak.
Bo ja chyba też.
Yy, Boże, co za tor? Yy, Meksyk.
Ja- Ja w sumie nie jeździłem chyba tylko w pierwszym i drugim sezonie w sumie.
Monako.
No jo, nie mogłeś.
Ja chyba w trzech?
No.
No, Meksyk, Breaking Bad.
Dobra, ile wylejecie na te qualification?
Ja dziesięć chyba.
Mamy mobilną produkcję tytoniu.
A ja sześć litrów.
W bolidzie F jeden, ale nie kamperze.
Dobra, to uwaga, moi drodzy, startujemy live'a za trzy, dwa, osiem, piętnaście, dzień dobry.
Dzień dobry.
Raz, dwa, trzy. Kurde.
O, Grzesiu widzę...
Sekwencja glitch.
Okej.
Grzesiu, bardzo, cieka... Grzesiu, bardzo ciekawa strategia.
To już widzę, że trzech już wyjechało za czerwonym światłem.
Uwaga,
A to nie była...
Na jedenaście i pół tysiąca.
Ty, a dopiero kwale... Te kwale się zaczęły, już trzy osoby wyjechały.
No.
Ej, ale nie, dawno było to minięcie tego czasu.
No.
A nie była synchronizacja?
Synchronizację już miałem wcześniej.
No to nie wiem, bo to...
Ja to- Ja to jak będzie warm-up, to restartuję kierownicę, bo mi encoder się
Ale licznik się nie kręcił. Także.
Nie, bo ten, ale nie, bo jak Pio, Pio, Piotrek i Marci, Marcinu wyjeżdżali, to rzeczywiście był czas, ale za chwilę jak Grzesiu wyjeżdża, to ten czas nagle zniknął, ty i wrócił jeszcze i zaczął liczyć jeszcze raz od początku.
pierdoli.
Nie wiem, mi dopiero zaczęło liczyć później.
A to się stało dopiero jak matchmaking upadł, nie wiem, ciekawe czemu to odświeżało, synchronizowało graczy właśnie.
Witam.
Dobra, i tak wam nic nie wlepimy, bo nikt nic nie widział, więc...
Znaczy ja Do tego, do, do
Oj, akurat patrzyłem się.
Dobra, chuj.
problemu.
I to ci to, i co to zmieni te dziesięć
W tej sesji to już nic nie zmienia.
No i tak by nic nie
następny.
To zawsze warto pisać może przed sesją, żeby poczekać na...
Dobra, jadę.
Na synchronization.
Pytanie, może, może być tak, że nie zaliczymy kółek po prostu i tyle.
A jeszcze napiszę.
Zaliczę. Bo mi już liczy czas normalnie.
Mój laptop, mój, mój laptop jak się odwróci litery do góry nogami, to się nazywa jadę.
Jadę.
Co?
Pozdro.
Ja tam mam laptopa firmy D.
Ja też.
D.
D, D jak dykta.
D jak dycha. I się cieszy.
I się cieszy Michał.
O. Matele, masz wyjazdowe?
Tak.
Dobra, dobra. A ty? No ja mam, ja mam.
Patryk teraz yy, powie, yy, a nie mówiłem. Yy, Macieju!
Ale gdzie?
No.
Ile litrów mam dolać sobie na stint?
siedemdziesiąt osiem.
<laughs> A, o to ci chodzi, to
Na razie sobie sześć zalej, starczy.
Dokładnie.
No na razie to ja, nie?
Dla ciebie jak najwięcej.
A i dziewiątka, ty chamie.
Dobra, zróbmy sobie miejsca trochę, bo tu Grzechu to on, on wolno jedzie.
On trenuje. On te, trening robi w kwalifikacjach.
No.
No, jak H R T.
Dobra.
To Grzechu jeszcze został w sezonie pierwszym, gdy kwalifikacje pół godziny trwały.
Ale on nie jeździ w sezonie pierwszym. O, Piotrek się
Wiem.
Ale chujowe wejście, wyjście.
wyjechał. Ale Grzechu tylko...
Truskawa pomiarowe czy nie?
Truskawa pomiarowe czy nie?
Prawa.
Ja.
Dobra.
Nie słyszałem całego zdania mi, więc nie wiedziałem, że to do mnie.
Grzechu tylko sześć sekund wolniej od Piotra, Piotera, więc nie jest ten.
Ale to pierwsze kółko, więc.
<laughs> Tylko.
Ale on na tych, on jedzie na, na białych, więc...
A, no to wszystko jasne.
Na białych chwale?
Tak.
No bo, a, bo ty go nie
No to...
Nie, nie pytaj, nie pytaj.
znasz.
Kto tak kurwa zrobił?
A, bo on ma tylko białe, dobra, okej.
On tylko, bia on tylko białe ma.
Ja to myślałem, że to jak...
Ewentualnie żółte, ale to nie wiem.
Ja to myślałem, że to jakiś dźwięk od niebieskiej flagi w rFactorze.
Tak. Mm, M P D,
Ja to myślałem, że to dźwięk S M S-a od Pieczyka.
EmPiDi zmodyfikował.
S M S-a.
EmPiDi zmodyfikował dźwięk, że na niebieskiej fladze takie dźwięki się napierdala.
Jo.
Ja mam ustawiony powiadomienie jak dźwięku, jak mi się otwiera lodówkę.
Piesek Team Radio ma.
O kurwa.
Nie, nieprawda, masz Team Radio.
A może on cię po prostu oszukuje tylko i tak ci powiedział.
Ej, M P D?
Ja, dupa, słyszałem wiele razy.
O chłopie. No.
M P D, ty masz cały, cały czas challenge z boksu, startujesz czy nie?
No. Nie.
Nie, nie w tym, nie w tym sezonie na razie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Zobaczymy, jak się sezon, wiesz, ułoży.
Potoczy.
Ułoży, tak, tak.
O, dobrze jest, nieduża strata do MateLeLe.
Ale to jak taki challenge, to by nie mógł Piotr i Foczek jechać.
Znaczy mogą jechać, tylko z pit-stopu muszą też jechać.
Przynajmniej. O, no, można, no tak, tak.
Albo z końca stawki. No nie, z końca stawki to znowu będzie ten. Za łatwo.
No z końca stawki to już lepiej jak z przodu, nie?
No to na pewno. Ale będzie mnie... Ja przez to skakanie na prostej, to ja pewnie z dziesięć razy przestrzelę dohamowanie do pierwszego zakrętu.
E, witamy użytkownika Natalia na czacie.
O, witamy, witamy.
A. Witam!
O, witam moją nową koleżankę, witam.
Witam! <laughs>
Ty się tak tam nie rozpędzaj.
Pieczyk to ma same nowe koleżanki.
Coś bym powiedział, ale...
<laughs>
Jeczek SzyKuc się boi, że do Agusi zaczniesz wypisywać. <laughs> Jo? Jo.
Nie, akurat nie o to chodziło.
A, dobra, dobra.
O coś innego pewnie chodziło.
Przepraszam.
Kogoś.
Piotr, masz jeszcze jedno pomiarowe?
Tak.
Nie, bo... A, dobra.
Dobra.
A. Dobra.
Możemy do Agusi wysłać pierdzenie Pidiego.
Jedzenie...
A, to potem. <laughs>
Jedzenie Pitagorasa.
Eee, spoiler to już pokazywałem.
O kurwa.
O Jezus.
Stwierdzenie EmPiDiego.
Tak.
Nie mam, nie mam pytań w takim razie.
Jakie tu rozbieżności niektórych okrążeń.
No kurwa.
Co jest?
Nic, już się widzę za sobą, to już widzę petardę.
Widzę petardę.
Witam. Ja Piotr, właśnie, ja ci nie wysyłałem kutasa.
Taki duży nie jest.
Ja mówię o czym innym, o rFactorze.
Oj, wiem, wiem.
O, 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 o czas mu chodzi.
Wow.
Albo pomyliłeś, zamiast do Natalii, to do Petera poszło.
O, panie.
Wyszło.
A, teraz wyszła gejoza. Czego się nie robi dla teammateów?
W sumie to nic.
Oj, kurwa mać!
Ale tam ciasno w trzecim sektorze.
A że ten...
Kurwa.
Ale z Marcinko spina, albo ktoś przed, ktoś przed Marcinkiem złapał spina chyba.
Ja. Tym razem to nie. Ha.
Ale ktoś przed tobą chyba złapał spina.
Tak, tak, tak.
Dobra. Personal best.
The best.
Ładnie, ładnie.
Dobra, Marcinko, nie przejmuj się mną.
Ile tam jeszcze czasu zostało? siedem osiem minut.
siedem minut.
Siedem z haczykiem. Kurde, jak teraz to ponad cała kawalkada.
O, Natalia napisała, że teraz wiadomo, czemu dostaje zdjęcia dupy.
No, witam, witam. I żeby to moja dupa była jeszcze.
No właśnie.
A to dupa wygenerowana w A I.
Ajajaj.
Nie zaprzeczam, nie potwierdzam.
Dobra,
Wojol aj.
Nie, nie wyszło mi to kółko.
Aj, aj.
Dupa A I.
Nie wiem, mam problemy z tymi eskami. Te eski to są nieprzewidywalne jak.
Marcinu, Marcinu, le- lecisz kolejne kółko?
Jadę, jadę.
Dobra. Okej.
O, Dragon szósty.
Dragon.
Niestety się boję. Bo ich kurde za blisko mnie.
Znowu, znowu koło ciebie. Mhm.
Jak ja widzę, jak ja widzę Niko, ten Niko się... Weź Marcinko się popraw albo coś tam zrób, nie wiem.
Staram się, ale co chwilę spinuję na tych eskach.
No bo ja nie chcę kurde koło Dragana startować. Mateusz, weź, a nie, bo i tak masz pięć pozycji do tyłu, więc...
No ja właśnie, wiesz, to było specjalne.
Ty, wiesz Mateusz, o Mateusz, weź pierwszy bądź, to może gdzieś tam wpadniesz pomiędzy nas akurat.
Uśmiech, SzyKuc, uśmiech. Dzięki.
Nie, bo na Kanadzie nie bałem się tak mocno, ale jednak na Meksyku boję się bardziej, bo ta prosta to jednak jest troszkę dłuższa.
I w ogóle widzieliście, że na bandach to, to jest link do kanału Piotera?
Wiem, bo to jest...
Prawda.
Subskrybujcie.
Bo to jeszcze kurde z karmy jest cały ten, całe te pobojowisko.
Ciekawe, kto konwertował.
Jest moja polska morda.
O, żółtą flagę ktoś wywołuje.
Oj, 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 foczki.
Ajajajaj.
Nie tędy droga.
Te, a to zielone to już nie jest tarka, nie?
Nie.
No właśnie, tak mi się wydawało.
No poszerzyłem, przyznaję się, no.
Znaczy akurat nie o ciebie mi chodziło, ale dobra.
A, to nieważne.
<laughs>
<laughs>
Nic nie mówiłem.
Przyznam się, przyznam się.
To, to nic, nic nie słyszałeś w takim razie.
Oczywiście. Nie no, będę miał dwie dychy na kolejny wyścig, jak nie poprawię czasu.
Foczek jeszcze bez czasu.
On coś kombinuje, widzowie.
Foczek, fo, Foczek nas w kija robi.
Jednostrzałowiec będzie. Znaczy niby teraz jest na torze, więc...
<laughs> Jezus. Nie no, ej, no, ale do foczka to tak proszę nie mówić.
Nie, no mi chodzi, że po prostu jedno kółko zrobi, bez przesady.
A, one, one shot qualifying, no to jo.
Dokładnie.
Tak, nie mogę złożyć kółka.
Nie no, Macieju, nie chciałbym poznać gniewu Wiktorii.
Ja, ja też nie mogę, bo <laughs> zrobiłem to pierwsze kółko i, i, i się nie mogę poprawić.
Dobra, dobra.
O kury.
Witam, witam.
Witam, witam.
No żegnam, żegnam.
Dobra. Lepiej odpuścić to i spróbować już.
O, uwaga!
Uuu, uwaga, EmPiDi świat jedzie.
Już.
Już szedł.
A Draken chyba też coś zrąbał, bo widzę, że ten już ten też wyjeżdża jeszcze raz.
Szybki. Koniec.
Dobra, będę miał akurat czas na dwie próby, podejrzewam.
Wiedzieli, jakie to... Jak Grzecho to dalej na tych kurde... A nie, już na super softach, dobra. Już myślałem, że na... Myślałem, że na tych, na białych jest w podobnym czasie do Daymixa, to bym się uśmiał chyba. Ale nie no, w sumie Grzesio tylko pół sekundy do Daymixa traci.
Niewiele, znaczy no Daymix nie jeździł w ogóle przed tą sesją, ale i tak.
No dobra, to... Sek... O. Poprawiają się. Gwiazdy.
Mhm.
Temperatura wzrosła o jeden stopień.
Tak.
Dobrze, że nie spadła do czterech stopni.
Pamiętamy.
Pozdrawiamy Malezję.
Temperatura.
Pozdrawiamy Malezję sezon, sezon siódmy.
Otóż to.
Nie, no, Truskawa po prostu chciał, żeby z czegoś zapamiętać poprzedni sezon, dlatego uznał, że najlepiej będzie zapamiętać z temperaturą.
Pamiętamy.
<laughs>
No w tamtym wyścigu to chyba tylko śniegu brakowało.
O no.
Dosłownie.
Cześć MateLeLe.
Grzesio mnie opuścił, chociaż ja bym odpuścił, ale dzięki.
No, Grzechu cię puścił.
Nie no, wiesz, no Grzesiu to jednak trochę jeździliśmy razem w zespole, więc...
Było.
No to kulturka jest, nie?
W czwartym i piątym sezonie jeździliśmy w sumie.
Tak było. Właśnie w Minardi. I to jeszcze żółty Minardi.
No i czarnym Minardi, bo w sumie...
Żółta morda.
Bo w piątym jeszcze było czarne.
A, bo wtedy też. Bo wtedy
Ale w czwartym rzeczywiście było żółte. To się zgadza.
Chyba najładniejsze Minardi w tamtych czasach.
O, Dragon Swina zaliczył, znaczy uścisk złapał.
Ja też. Ja proponuję na przyszłość, bo już teraz trochę za późno, jak są takie tory jak dzisiaj, czyli takie, gdzie dużo jest opcji, żeby ściąć albo wyjechać, żeby od razu sprawdzać kółka kwalowe.
No tylko wtedy to trzeba przynajmniej do dwudziestu minut wydłużyć warm-up, a takie fistaszki na przykład to będą marudzić, że to za długo.
Ale Fistaszek nie jeździ, więc...
No, bo fista... ale Fistaszek to jest karzeł jebany, więc... No.
<laughs>
Znaczy no, pozdrawiamy Fistaszka. No.
Umówmy się, w dziesięć minut to nie ma szansy się wyrobić wszystkimi.
Nie, nie.
No to jak będzie, nie, nie wiem, będą trzy osoby, to każdy sprawdzi pięć osób i tyle.
Ba.
Dobra, otwórzę to kółko, bo chyba poszerzyłem.
O, jakieś trzaski słychać.
No nic, mam dwie dychy na ten, na Austrię.
Dwa dychy.
Przepraszam.
No, nie szkodzi.
Kurwa.
No, patrzymy, patrzymy.
Dobra, Marcin już skończył.
Habosz babosz.
Tak.
Łabędzie.
Mateusz się chyba będzie poprawiał. Tak jest.
Albo Bawosz.
Babosz, babosz.
Ja pier...
Albo i nie.
Dobra, jebać.
F jeden to szmata, suki nie chcę znać. Tu, jebać.
A Davis mnie wyprzedził, dobra.
Bum.
I to pięć bez zmian.
Jebany pierwszy sektor.
Dobra, ja się nie poprawiłem też. A, P sześć może być.
Oto Babosz, Grzecho i Piotr, tylko że oni tam chyba trafili na siebie.
Nie, jest.
Piotr ma sześćdziesiąty
Aż, aż jestem zdziwiony, że jestem tak wysoko.
No to legenda.
Może być.
Tak, i obok Dragana, <laughs> wyśmienicie.
No zajebiście.
Dobra, Grzecho.
A żeby jeszcze było zabawnie, to na dziewiątym startuje kolejna gwiazda, kurwa, defensywy, czyli kurwa Szaboszlaj, ty, czy jak on tam się kurwa nazywa.
Tutaj to jest niewiadoma.
Ty, no ja się, się śmiejesz, jak, jak go tak nazwa...
Co ty Zawodnika, zawodnika Liverpoolu ty teraz, teraz?
To jest Bolec.